Hej, witajcie na kanale InstaMaster.pl. Filmik, który zaraz zobaczycie, został nagrany rok temu, kiedy chciałem zrobić takie case study o tym, jak stworzyć konto od zera. Prosiliście mnie o jakieś konto artystyczne, między innymi, i takie wtedy wybrałem. Zacząłem nagrywać, ale z przyczyn ode mnie niestety niezależnych musiałem projekt zarzucić. Później jak wróciłem do tematu, wydałem to w formie e-booka jako dodatek do mojej książki Vademecum Influencera. Jeśli chcecie sprawdzić, to link jest w opisie. Niemniej jednak przeglądając starsze nagrania, zobaczyłem, że cały czas mam te nagranie z pierwszych dni tego profilu, a dokładniej głównie z pierwszego dnia, kiedy było to zupełnie świeże konto, pokazuję tam, co robić. Stwierdziłem, że po co ma się marnować, może komuś z Was się przyda, zaczynacie konto od nowa, bo poprzednie było źle prowadzone, lub chcecie stworzyć jakieś konto w swojej niszy, ale takie repostujące, by później w przyszłości swoje główne konto na nim promować, tak czy inaczej. Zapraszam do oglądania. Od zera zupełnie nowe konto w niszy artystycznej, a dokładniej był to profil o tańcu. Zapraszam.
Krótkie omówienie profilu. Jak widzicie, bio jest proste, ale mamy tutaj wypunktowane, o czym ten profil będzie. Kilka słów kluczowych w sekcji imię. Profilówka jakaś rzucająca się w oczy. W tym przypadku mamy coś w stylu logo. Także zaczynam postować. Pierwszy post już sobie przygotowałem wcześniej, jak całą resztę zresztą, tak samo hasztagi. Także udostępniamy. Tak naprawdę przez pierwsze 3 posty nic więcej nie robimy, także widzimy się za jakiś czas. Witam po kilku godzinach. Mamy już dodane 3 posty, więc teraz możemy zacząć robić coś więcej niż tylko dodawać posty. Nasz profil zaczyna jakoś wyglądać. Na tym etapie nie przejmujemy się w ogóle ilością lajków, obserwujących. Umówmy się, profil, który ma 2-3 zdjęcia czy tam filmiki, nie jest zbyt atrakcyjny do obserwacji, także nie ma się absolutnie czym przejmować. A co dokładamy teraz? Możemy zacząć wysyłać prywatne wiadomości. Jest to bardzo potężne narzędzie. Zachęcamy osoby, które albo polubiły już nasze posty wcześniej, które dodaliśmy, albo osoby po prostu powiązane jakoś z naszą niszą. Pokażę Wam, jaki to ma być typ wiadomości. A dostaliśmy jakieś follow do tej osoby, także pisałem właśnie wiadomość. Możecie sobie zobaczyć. Hej, widzę, że taniec leży w kręgach Twoich zainteresowań. Będzie mi niezmiernie miło powitać Cię w gronie followersów, jeśli oczywiście lubisz to, co wrzucam. Nowy profil dopiero się rozkręca, zapraszam. Wiadomość ma być mało generyczna. Chodzi o to, żeby nie wyglądało to jak bot, czyli nie piszcie nic w stylu hej, zapraszam do siebie, bo jest to czysty spam. Możecie to obrócić w żart, jakoś wręcz powiedzieć, że profil jest jeszcze nędzny, ale się rozkręca. Ma to brzmieć po prostu jak najbardziej naturalnie, tak żeby osoba, która tą wiadomość dostała, czuła, że chcemy, żeby została naszym followersem, że nie jest to spam. Inny typ wiadomości to taki, który wysyłamy właśnie do kogoś, co już polubił nasze zdjęcie czy film. Wygląda ona w ten sposób. Bardzo podobne, kopiuj wklej, zasadniczo później to robimy. Jak widać, reakcje są w porządku. Nie mają ludzie z tym żadnego problemu, jeżeli brzmi to naturalnie, będą dawać nam follow. Nie przesadzamy z tym, 2-3 wiadomości co każdy post, maksymalnie w pierwszy dzień 10, może 15 wiadomości prywatnych. Nie chcemy już w pierwszy dzień podpaść Instagramowi. No i co, widzimy się za chwilę. Ja już będę po kolejnym poście, wyślemy kolejnych kilka wiadomości oraz powoli też zaczniemy robić jeszcze inne rzeczy. Do usłyszenia. Ok, jesteśmy po kolejnym poście, to już czwarty, więc zostało nam jeszcze jakieś 6, może 8, zobaczymy, jak się wyrobimy. Na tym etapie znowu rozsyłamy trochę wiadomości prywatnych. Możemy tym razem wyszukać sobie na przykład kogoś z naszej niszy, czyli wejdźmy w dowolny hashtag, który użyliśmy, polski hashtag powiedzmy. Proszę bardzo, w tym już nawet jesteśmy w sekcji najpopularniejszych, mając tylko 6 wyświetleń, to jest zaleta małych hashtagów, ale jak najbardziej wyszukiwanych w ciągu miesiąca na pewno da nam to kilka dodatkowych osób, które będą nas śledzić. Możemy zajrzeć do tagu Polish Dancer przykładowo, czy oczywiście dowolnego w waszej niszy. Sprawdzamy dowolne konto, które ma już trochę wyświetleń więcej. Może być to profil jakiejś tancerki, nauczycielki tańca. Przeglądamy wyświetlenia czy też polubienia i szukamy profili, które mogą w jakiś sposób być powiązane z tańcem, jakichś osób, które także tańczą. Jeśli nie uda mi się znaleźć kont typowo ewidentnie związanych z tańcem, mogę wysłać po prostu to do osoby, która zobaczyła dany film. Natomiast zwykle staramy się szukać jednak profili powiązanych jakoś z nami.
Widzimy, że jest to trenerka twerku, więc też na pewno ją taniec interesuje. Więc tego typu profile wysyłamy kilka wiadomości. Oczywiście, tak jak wspomniałem, możemy też szukać tych profili po prostu wybierając osoby, które akurat polajkowały nasz post któryś wcześniej. Oczywiście z tymi wiadomościami nie przesadzamy, ponownie nie chcemy wysłać ich za dużo w pierwszy dzień, żeby nie podpaść Instagramowi, ale możemy robić teraz też coś więcej niż tylko wiadomości. Możemy po prostu lajkować bądź skomentować kilka profili osób, które mogą być zainteresowane. Lajkujemy po kilka zdjęć. Nie dajemy follow, bo nie chcemy robić tutaj metody, gdzie obserwujemy kogoś i za parę dni go przestajemy obserwować. Same lajkowanie, do tego wiadomości prywatne, ewentualnie jeszcze też komentowanie. W zupełności na tym etapie wystarczy. Też z tym nie przesadzamy. Na ten moment już starczy. Ponownie do tego wrócę już przy kolejnym poście. Jak widać, działa to właśnie, mi przyrosło 3 obserwujących. Także widzimy się za chwilę. Ok, czas na post numer 6. Mamy już 20 obserwujących, także coś tam się zaczyna dziać. Po 6 postach profil też zaczyna wyglądać dużo lepiej. Oczywiście odpowiadamy na wszystkie komentarze, jakie się dotychczas pojawiły. Lubimy je także. No tu mamy komentarz akurat od bota o promowaniu Insta. Myślę, że dostaliście takich często. Nie idźcie tą drogą, nie używajcie botów. Od razu widać, że jest to generyczna wiadomość. Ja jej nie będę usuwał, bo teraz zależy mi na każdym komentarzu, ale normalnie tego typu wiadomości będę kasował. Tak samo w innym poście również dostaliśmy komentarz, również go zawsze polubimy i odpowiadamy.
Dodamy sobie teraz kolejny post. Obrałem taką taktykę, że dodaję dwa filmy, jedno zdjęcie, więc tym razem znowu pójdzie zdjęcie. W międzyczasie ponownie wysyłamy trochę wiadomości prywatnych. To się cały czas sprawdza, mimo że nie każdy odpisuje, ale możemy zobaczyć, że jesteśmy obserwowani przez te osoby. Pamiętajmy jednak, żeby nie przesadzić i nie wysłać tych wiadomości za dużo, aby w pierwszy dzień już nie podpaść Instagramowi. Kolejny post za nami, zostaje nam czekać i przy kolejnym poście ponownie skomentować jakieś profile, polajkować, napisać wiadomości. Nie ma tu wielkiej filozofii, chodzi bardziej o systematyczność, do tego dobieranie dobrych hashtagów i nasz profil będzie pięknie rósł. Także widzimy się za jakiś czas. Kolejny post za nami, mamy ich już 7. Niebawem dobijemy do 30 obserwujących. Jeszcze tak 3-4 posty dzisiaj pewnie zdążę dodać, czyli powinniśmy te 40 około followersów jak najbardziej osiągnąć, czyli taka standardowa norma. Co ciekawe, na przykład w tym poście autor filmu, którego zrepostowaliśmy, także skomentował. Wdał się też w dyskusję z innym profilem, który skomentował, także jak najbardziej o takie rzeczy nam chodzi. Nie będę już wysyłał wiadomości prywatnych, bo wysłałem ich już dzisiaj troszkę ponad 10. Natomiast możemy jeszcze trochę polajkować i pokomentować. Ok, mamy już 4 minuty po północy, także myślę, że dzisiejszy dzień już zamkniemy. Dodałem 10 postów, troszeczkę za późno, że zacząłem i nie zdążyłem 12, ale 10 też jest ok. Kończymy dzień na 38 obserwujących, także W miarę norma zachowana. No i co, widzimy się jutro. Jutro powtórzymy wiele z tego, co robiliśmy dzisiaj. Też dodamy tyle mniej więcej postów. Może 8, troszkę mniej. Ale dodamy też sobie jakieś Instastory. No i z każdym dniem możemy też więcej wysyłać wiadomości. Postaramy się wchodzić w jeszcze większą interakcję z osobami, które nas śledzą, które mogą nas śledzić. Także widzimy się jutro. Do usłyszenia. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was już kolejnego dnia. Jak widać przez noc i jeszcze od rana doszło nam trochę followersów. Także zaczynamy dzień z 46. Ja zabieram się za postowanie. Później po południu dodamy sobie jeszcze jakieś Insta story, także zaczynamy działać. Żeby nie było, też pokażę Wam, że pierwszy post dodany był wczoraj, jeden dzień temu. Tak, żebyście mieli dowód, że faktycznie zacząłem dopiero wczoraj. Ok, dodamy sobie teraz jakieś Instastory. Na razie jedno, za jakiś czas drugie, trzecie. Postaramy się właśnie te trzy segmenty dziennie Instastory robić. Jeśli jesteś twarzą profilu, oczywiście możesz coś nagrać i powiedzieć do swoich widzów. Nawet jeśli nie jesteś twarzą, też możesz to zrobić, przedstawić się jako administrator. Być może coś takiego zrobię, ale to może później, jak będziemy mieć troszkę więcej obserwujących. Także dodajmy sobie jakieś zdjęcie. Możemy tutaj zadać jakieś pytanie i dodajemy. Ok, nasze pierwsze Instastory zostało dodane. Zobaczymy, jaki będzie odzew i czy w ogóle będzie jakiś odzew. Za chwilę dodam pewnie jeszcze jeden post, polajkuję jeszcze trochę zdjęć, powysyłam może jeszcze jakieś wiadomości i widzimy się za jakiś czas. Ok, wracamy jakiś czas później. Ja sobie jeszcze w międzyczasie porozsyłałem wiadomości. Jak widzicie, ludzie odpowiadają chętnie. Tutaj jakaś młoda para taneczna zapytali, czy możemy umieścić ich profil na naszym jakimś zdjęciu. Jak najbardziej takich rzeczy chcemy. Chcemy tej interakcji z fanami. Wdajemy się w dyskusję, jest to naprawdę bardzo opłacalne. Zrobiłem też kilka Insta Stories. Pod tą naklejką są schowane hasztagi.
Także co? Rozkręcamy profil. Na razie mamy dzisiaj dodanych 4 posty dopiero. Troszeczkę nie miałem czasu w ciągu dnia. Postaram się teraz wieczorem nadrobić i chociaż te 8 dzisiaj dodać, czyli jeszcze drugie tyle. Widzimy się za jakiś czas.